Cześć! Dzień dobry!
Drodzy Państwo, dzisiaj jest taki cudowny, wielki dzień w Tarze. Bardzo, bardzo dużo ludzi przyjechało, żeby pomóc. Pracy mamy ogrom, ale nigdy nie gardzę żadną pomocą, jestem wdzięczna. Ale chcę Wam przedstawić, no oczywiście Dorota to jest świeżynka, ale chcę Wam przedstawić Rafała.
Dzień dobry Państwu.
Rafał to jest człowiek, który x lat temu, wiele, wiele lat temu, stworzył logo Tary.
Matko Święta, już się boję. Aha, no tak, to jestem ja, tak. Zgadza się.
Także świat jest mały i wszystko kręci się wokół pomocy zwierzętom.
Babeczki są debeściarskie. A powiecie mi, jakie kwiaty przywieźliście do Tary tym razem?
Przywieźliśmy trawy ozdobne, funkię, trzmielinę i bukszpany. O.
Drodzy Państwo, ja oczywiście wszystkim z osobna i w grupach będę dziękować za to, że tak wielu Was przyjechało dzisiaj tutaj, żeby pomóc zwierzętom, zrobić ich świat bezpieczniejszym i piękniejszym. Ale mam niebywałą okazję pokazać właśnie tych, którzy tak czynnie spędzają niedzielę w schronisku dla zwierząt. Z całego serca dziękuję. Piękna niedziela, kolejna piękna niedziela mija już w Tarze. I piękni, mądrzy ludzie przyjechali z Polski po to, żeby Tara żyła pełniej. Z całego serca wam dziękuję.
Jejku, jaka szczęściara. Jaka